Cześć, witajcie. Wyłączniki AFDD, czyli wyłączniki z detektorem iskrzenia, o nich w dzisiejszym materiale, tak więc zapraszam. Firma Siemens, będąca oczywiście twórcą tej technologii, w roku 2012 wprowadziła na rynek europejski swoje pierwsze wyłączniki z detektorem iskrzenia. Wyłączniki AFDD, czyli z angielskiego Arc Fault Detection Device, to urządzenia zaprojektowane do wykrywania i wyłączania szeregowych zwarć łukowych, które mogą prowadzić do pożarów w naszych instalacjach. Mogą one powstać na skutek uszkodzeń przewodów, luźnych połączeń lub innych defektów, które tradycyjne oczywiście wyłączniki nadmiarowo prądowe, czyli takie wyłączniki, bądź wyłączniki różnicowo-prądowe, czyli takie wyłączniki, oczywiście mogą tego nie wykryć. W instalacjach elektrycznych spotykamy dwa rodzaje zwarć. Są to zwarcia szeregowe oraz równoległe. Zwarcie szeregowe to na przykład sytuacja, w której z jakiejś przyczyny dochodzi do uszkodzenia przewodu, przez co zmniejsza się jego przekrój. W takiej sytuacji może dojść do powstania niestabilnego łuku elektrycznego, czyli tak zwanego iskrzenia. Natomiast zwarcie równoległe to te, które powstaje między dwoma fazami, przewodem fazowym oraz neutralnym oraz przewodem fazowym a ochronnym. Dla każdej z podanych sytuacji dedykowane jest osobne urządzenie. W sytuacji, kiedy dochodzi do zwarć równoległych, naszą instalację będą chroniły wyłączniki nadmiarowo prądowe czy też wyłączniki różnicowo-prądowe. Natomiast nie będą w stanie wykryć i poradzić sobie podczas zwarć szeregowych. Dla takiej ochrony dedykowane są właśnie wyłączniki z detektorem iskrzenia, czyli wyłączniki AFDD marki Siemens. W naszej instalacji mogą pojawić się zarówno iskrzenia robocze, jak i szkodliwe. Czym one się tak naprawdę różnią? Iskrzenia robocze powstają w naturalny sposób i nie są zagrożeniem dla naszej instalacji. Przykładem może być na przykład praca silnika komutatorowego, takich urządzeń jak na przykład wiertarka czy też odkurzacz. Iskrzenia szkodliwe pojawiają się w naszej instalacji w wyniku oczywiście uszkodzenia przewodów, złego styku połączeń, na przykład w takich miejscach jak rozdzielnica czy też gniazda elektryczne. Sytuacji tak naprawdę można mnożyć. I z pewnością rodzi się pytanie, w jaki sposób wyłącznik AFDD rozpoznaje iskrzenia robocze i szkodliwe.
Badania i analizy nad zwarciami szeregowymi wskazują, że szkodliwe iskrzenia charakteryzują się zupełnie innym widmem częstotliwościowym sygnału od iskrzeń roboczych. Na tej podstawie system mikroprocesorowy może ocenić, czy obwód jest uszkodzony i wymaga wyłączenia, czy też nie, ponieważ na przykład ma do czynienia z iskrzeniem roboczym wywołanym przez taką wiertarkę. Tak więc przejdźmy do kolejnego etapu tego materiału i wykonajmy mały test. Mamy tutaj takie urządzenie laboratoryjne, dzięki któremu będziemy mogli przeprowadzić test. Na pulpicie mamy dwa obwody. Po jednej stronie zamontowany jest wyłącznik nadmiarowo prądowy, a po drugiej wyłącznik AFDD, oczywiście wyłącznik z detektorem iskrzenia, który posiada również człon nadmiarowo prądowy. Oba te obwody są dobezpieczone również wyłącznikiem różnicowo-prądowym. Stanowisko posiada również gniazdo, dzięki któremu będziemy mogli zasymulować iskrzenie robocze, gdzie w tym przypadku oczywiście będzie to urządzenie takie jak wiertarka. Iskrzenia szkodliwe symulowane są w tym miejscu. Są to dwie połączone ze sobą elektrody, które po uruchomieniu będą się rozwierały, co zasymuluje na przykład uszkodzony przewód w instalacji elektrycznej. Mamy tutaj oczywiście jeszcze amperomierz oraz licznik, w którym liczona jest energia cieplna wydzielona podczas iskrzenia. Stanowisko, czyli nasze urządzenie laboratoryjne mamy omówione, tak więc myślę, że możemy przejść już do testu. Uruchamiamy w pierwszej kolejności wyłącznik różnicowo-prądowy. Przełączymy sobie, aby obwód chronił jedynie wyłącznik, zwykły wyłącznik nadmiarowo prądowy. Włączymy teraz symulację iskrzenia w naszej instalacji. Jak widzimy, w naszej instalacji iskrzy. Wyłącznik nadmiarowo prądowy oczywiście nie wykrywa takiego iskrzenia i dochodzi do pożaru. Zobaczymy, jak w tym przypadku poradzi sobie wyłącznik AFDD, wyłącznik z detektorem iskrzenia. Oczywiście wyłącznik zareagował natychmiastowo. Zobaczymy teraz, co się stanie podczas iskrzenia roboczego, czyli pracy silnika komutatorowego wiertarki.
Wyłącznik oczywiście nie zareagował, ponieważ wykrył, że ma w tym momencie do czynienia z iskrzeniem roboczym. Przejdźmy więc do podsumowania. Czy wyłączniki AFDD powinny stać się obligatoryjne?
A few moments later.
Biorąc pod uwagę dane dotyczące pożarów, gdzie aż prawie 1/3 sytuacji to wynik wadliwej instalacji, rozsądek elektryka oczywiście mówi tak. Ale decyzja oczywiście leży po stronie inwestorów, ponieważ póki co u nas w Polsce wyłączniki AFDD nie są jeszcze obowiązkowe, jak na przykład na zachodzie Europy. W tym materiale to byłoby wszystko. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, do lajkowania. Jeżeli macie pytania, oczywiście piszcie komentarze, postaram się na nie odpowiedzieć. Zachęcam również do skorzystania z moich pakietów. Szczegóły oczywiście są zawarte w opisie tego filmu. Tak więc już teraz zapraszam na kolejny ciekawy materiał, którego premiera już niedługo. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!